Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój kot wydaje się cię ignorować od czasu do czasu? A może dlaczego nawet gdy wołasz go po imieniu, on po prostu nie reaguje? Cóż, nie jesteś sam. Wielu właścicieli kotów codziennie mierzy się z tym małym dylematem, co może być frustrujące. Ale prawda jest taka, że zachowanie kotów jest o wiele bardziej złożone niż zwykła obojętność. Koty to tajemnicze stworzenia, a jeśli chodzi o komunikację, mają swoje własne sposoby wyrażania siebie, które mogą być zupełnie inne niż nasze. W tym filmie zbadamy 10 powodów, dla których twój kot może cię ignorować i co to naprawdę oznacza. Odkryjesz, że zachowanie twojego kota, choć wydaje się enigmatyczne, można wyjaśnić bardzo konkretnymi przyczynami. Jeśli zawsze myślałeś, że twój kot jest po prostu kapryśny, przygotuj się na nauczenie się czegoś nowego i zaskakującego. Czy twój kot ignoruje cię z powodu czegoś, co zrobiłeś? A może po prostu potrzebuje więcej przestrzeni? A może źle odczytujesz jego sygnały? Przeanalizujemy to wszystko i wiele więcej. A zanim zaczniemy, czy polubiłeś już ten film? Nie zapomnij dać łapki w górę, skomentować i zasubskrybować kanał, ponieważ to bardzo pomaga i gwarantuje, że nie przegapisz kolejnych filmów pełnych kocich ciekawostek. Teraz wyruszmy w tę podróż i odkryjmy, co twój kot naprawdę o tobie myśli, kiedy wydaje się cię ignorować. Możesz być zaskoczony tym, czego się dowiesz. 1. Twój kot jest zmęczony lub przeciążony. Często, gdy kot cię ignoruje, może to być po prostu odzwierciedlenie zmęczenia lub stresu. W przeciwieństwie do nas, ludzi, którzy mamy tendencję do wyładowywania emocji w rozmowach lub widocznych działaniach, koty wolą radzić sobie z problemami w bardziej powściągliwy sposób. Mogą być po prostu przeciążone lub potrzebować czasu na odpoczynek, z dala od interakcji społecznych. Jest to szczególnie powszechne u kotów, które żyją w domach z wieloma bodźcami, takimi jak hałas, zmiany w otoczeniu, a nawet inne zwierzęta. Na przykład, jeśli twój kot spędził cały dzień biegając po domu, bawiąc się lub obserwując okno, może po prostu potrzebować czasu na naładowanie baterii. Kiedy tak się dzieje, dystansuje się od wszystkiego i wszystkich, w tym od ciebie. To zachowanie może być szczególnie widoczne u kotów, które mają bardzo aktywny harmonogram zabaw, ponieważ po zabawie potrzebują przerwy na odpoczynek i regenerację. Co więcej, stres może również powodować ten dystans. Zmiany w rutynie, nowe meble, a nawet obecność gości mogą powodować dyskomfort u twojego kota. W takich chwilach będzie on preferował spokojniejsze miejsce, w którym może się uspokoić i poczuć bezpiecznie. Jeśli twój kot ma tendencję do ignorowania cię w tych okresach, wiedz, że próbuje znaleźć równowagę między swoją energią a otoczeniem. 2. On próbuje dać ci przestrzeń. Chociaż koty są znane z tego, że są niezależne, są również bardzo wrażliwe na potrzeby właściciela. W niektórych sytuacjach, jeśli twój kot cię ignoruje, może to być znak, że zauważył, że potrzebujesz przestrzeni. Koty są świetnymi obserwatorami ludzkich zachowań i często potrafią rozpoznać, kiedy jesteś bardziej zmęczony, zestresowany, a nawet emocjonalnie przeciążony. Mogą wtedy zdecydować się dać ci potrzebną przestrzeń, wiedząc, że potrzebujesz czasu dla siebie. To sposób na uszanowanie twojej przestrzeni osobistej przez kota, unikanie wymuszania interakcji, gdy wyraźnie nie jesteś na nie gotowy.
Chociaż może to wydawać się dziwnym zachowaniem, jest to demonstracja empatii. Nie chcą przeszkadzać, ale szanować granice, które wyznaczasz, nawet jeśli w sposób cichy i czasami niezauważalny. Ignorując cię, twój kot zasadniczo pozwala ci odzyskać energię lub dojść do siebie, oferując przerwę w interakcjach. To zachowanie może być bardziej widoczne w momentach stresu lub gdy zmagasz się ze zmianami w swoim życiu, takimi jak ważna decyzja lub nawet trudny dzień w pracy. Zauważając, że nie jesteś tak dostępny do interakcji, twój kot może zdecydować się na wycofanie, unikając w ten sposób powodowania większego dyskomfortu lub stresu. 3. On wyraża swoją niezależność. W przeciwieństwie do psów, które nieustannie szukają uwagi swoich właścicieli, koty mają o wiele bardziej niezależną naturę. Nie zawsze szukają uczuć lub potwierdzenia. Kiedy twój kot cię ignoruje, może to być po prostu demonstracja jego niezależnej osobowości. Koty są znane z tego, że są zwierzętami samowystarczalnymi, zdolnymi do spędzania długich okresów samotnie bez problemów. Mają bardziej powściągliwą naturę i często wybierają interakcje tylko wtedy, gdy mają na to ochotę. To zachowanie można interpretować jako sposób na potwierdzenie przez kota swojej autonomii. Zamiast polegać na tobie w kwestii nieustannej akceptacji lub pieszczot, wybiera momenty, w których pragnie twojego towarzystwa, sprawiając, że czujesz się wyjątkowo, kiedy zdecyduje się na interakcję. Może to być frustrujące dla tych, którzy są przyzwyczajeni do ciągłej potrzeby uczuć u psów, ale dla kotów jest to znak, że masz do czynienia z istotą, która ma swoje własne pragnienia i granice. To jeden z aspektów, który czyni koty tak fascynującymi. Ich zdolność do bycia zarówno czułymi, jak i zdystansowanymi w tym samym stopniu. Jeśli twój kot cię ignoruje, nie czuj się odrzucony. On po prostu ćwiczy swoją niezależność, a to nie oznacza, że cię nie kocha. Wręcz przeciwnie, natura kotów sprawia, że wyrażają uczucia w subtelny sposób, a kiedy będzie gotowy, przyjdzie do ciebie, aby szukać pieszczot. 4. Zmiany w otoczeniu lub rutynie. Koty to stworzenia przyzwyczajeń. Uwielbiają mieć dobrze zdefiniowane rutyny, od pór posiłków po miejsca, w których zwykle odpoczywają. Kiedy następuje nagła zmiana w otoczeniu lub rutynie, zachowanie twojego kota może ulec zmianie i może on zacząć cię ignorować. Może to nastąpić na przykład, gdy zmienisz dom, zmienisz miejsce, w którym zwykle śpi, lub nawet gdy pojawi się nowy członek rodziny, czy to człowiek, czy inne zwierzę. Zmiany w otoczeniu mogą powodować stres u kotów, ponieważ źle znoszą nowości. Mogą się zdystansować, aby dostosować się do nowej scenerii, szukając spokojniejszych lub bardziej odosobnionych miejsc, w których czują się bezpieczniej. Ten sposób ignorowania może być próbą poradzenia sobie z niepokojem lub dyskomfortem wywołanym zmianą w ich rutynie. To nie tak, że twój kot cię nie lubi lub jest w złym humorze. Po prostu potrzebuje czasu, aby przyzwyczaić się do nowego otoczenia.
Jeśli zauważysz, że twój kot zaczął cię ignorować po znaczącej zmianie, spróbuj być cierpliwy. Zapewnij mu spokojne i spójne otoczenie, a z czasem wróci, aby szukać twojego towarzystwa. Utrzymanie rutyny podobnej do poprzedniej, w miarę możliwości, również pomoże zmniejszyć jego stres. 5. Brak bodźców lub nuda koty. Podobnie jak ludzie, potrzebują bodźców, aby pozostać szczęśliwymi i zdrowymi. Jeśli twój kot zaczyna cię ignorować, może to być znak, że się nudzi lub nie otrzymuje wystarczającej ilości bodźców. Chociaż są to zwierzęta niezależne, koty nadal potrzebują interakcji i aktywności, aby pozostać stymulowanymi fizycznie i psychicznie. Jeśli twój kot nie otrzymuje nowych zabawek, drapaków lub regularnych interakcji, może zacząć się dystansować, po prostu dlatego, że nie ma nic ciekawszego do roboty. Brak aktywności może sprawić, że będzie szukał alternatywnych sposobów rozrywki, a często oznacza to zdystansowanie się od ciebie. Może to być frustrujące dla obu stron, ponieważ relacja między tobą a twoim kotem może stać się bardziej odległa. Sposobem na zwalczanie nudy i zapobieganie ignorowaniu cię przez kota jest zapewnienie różnorodnych zabawek i zasobów, które stymulują jego naturalne instynkty, takie jak polowanie i eksploracja. Alternatywnie poświęcenie kilku minut dziennie na interakcję z nim, zabawę i stworzenie wzbogaconego otoczenia może przywrócić więź, którą dzielicie. 6. Zmiana w otoczeniu lub rutynie. Zmiany w otoczeniu lub rutynie kota mogą być dla niego niezwykle stresujące. Koty to zwierzęta, które lubią przewidywalność i stabilność, a każda zmiana w tej równowadze może prowadzić do zmiany ich zachowania, na przykład ignorowania ciebie. Może się to zdarzyć na przykład jeśli zmieniłeś dom, przemeblowałeś pokój, a nawet jeśli nastąpiła zmiana w harmonogramie karmienia lub interakcji. Kiedy kot zauważy, że coś w jego otoczeniu uległo zmianie, może poczuć się niepewnie lub nieswojo i dlatego może zdecydować się na zdystansowanie lub ignorowanie osób wokół siebie. Może potrzebować czasu, aby dostosować się do nowej sytuacji i odzyskać zaufanie do przestrzeni, którą zna. Ignorowanie ciebie może być sposobem na poradzenie sobie ze stresem spowodowanym zmianą. Najlepszym sposobem na pomoc kotu w tych okresach jest cierpliwość i utrzymywanie stabilnej rutyny. Staraj się nie wprowadzać dużych zmian naraz, a kiedy to robisz, wprowadzaj zmiany stopniowo, aby twój kot miał czas na dostosowanie się. Utrzymywanie rutyny karmienia, zabawy i pieszczot może pomóc zmniejszyć jego niepokój. 7. Problemy zdrowotne lub ból fizyczny. Jeśli twój kot ignoruje cię bardziej niż zwykle, może to być znak, że coś jest z nim nie tak pod względem fizycznym. Koty instynktownie ukrywają oznaki bólu lub dyskomfortu, co może utrudniać zauważenie, że mają problem zdrowotny. Jednak zmiany w zachowaniu, takie jak zdystansowanie się od ciebie lub interakcji społecznych, mogą być sposobem na odizolowanie się przez kota i unikanie dotyku lub wysiłku fizycznego, jeśli odczuwa ból.
Choroby takie jak zapalenie stawów, problemy z zębami, infekcje, a nawet proste urazy mogą powodować, że kot zachowuje się bardziej samotnie. Ponadto ból może również powodować drażliwość, co może prowadzić do tego, że kot będzie wolał trzymać się od ciebie z daleka, zwłaszcza jeśli dotykanie go powoduje dyskomfort. Jeśli zauważysz, że zachowanie twojego kota nagle się zmieniło lub wykazuje on inne oznaki, że coś jest nie tak, takie jak utrata apetytu, letarg lub trudności z poruszaniem się, koniecznie zabierz go do weterynarza. Wczesna diagnoza jakiegokolwiek stanu zdrowia może mieć ogromne znaczenie dla leczenia i dobrego samopoczucia twojego kota. 8. Brak stymulacji mentalnej lub środowiskowej. Koty to ciekawe i inteligentne zwierzęta i podobnie jak my, potrzebują stymulacji mentalnej i fizycznej, aby pozostać szczęśliwymi i zdrowymi. Jeśli twój kot nie wchodzi z tobą w interakcję, może to być znak, że się nudzi lub że środowisko, w którym żyje, nie oferuje mu wyzwań i bodźców, których potrzebuje. Koty lubią odkrywać, polować i bawić się, a jeśli te instynkty nie są zaspokojone, mogą zacząć się dystansować, a nawet ignorować otaczających ich ludzi. Jest to szczególnie prawdziwe, jeśli nie ma zabawek ani zajęć, które zajmują jego umysł. Ponadto brak okien, balkonów lub podwyższonych miejsc, w których może obserwować świat zewnętrzny, może również sprawić, że kot poczuje się mniej zaangażowany w otoczenie w domu. Inwestycja w interaktywne zabawki, drapaki, zabawki symulujące polowanie, a nawet poświęcenie części dnia na zabawę z kotem może być doskonałym sposobem na przywrócenie więzi między wami. Tworząc bardziej stymulujące środowisko, twój kot może zacząć wchodzić z tobą w bardziej zaangażowane interakcje, poprawiając relacje i jakość jego życia. 9. Zmiany w otoczeniu lub rutynie. Koty to stworzenia przyzwyczajeń, a każda zmiana w otoczeniu lub rutynie może na nie głęboko wpłynąć. Jeśli niedawno przeprowadziłeś się do nowego domu, przemeblowałeś dom, sprowadziłeś nowego zwierzaka lub znacząco zmieniłeś swoją codzienną rutynę, twój kot może poczuć się niepewnie lub nieswojo, co może skłonić go do zdystansowania się od ciebie. Zmiana w otoczeniu może być szczególnie trudna dla kotów, które mają bardzo wyczulony zmysł na otaczające je zapachy i dźwięki. Na przykład nowy mebel lub nawet prosta zmiana miejsca jego legowiska może zdezorientować kota, który może poszukać bezpieczniejszego miejsca do ukrycia się lub po prostu ignorować cię, próbując dostosować się do nowej rzeczywistości. Ponadto zmiany w rutynie, takie jak nowe pory karmienia, częste podróże lub nawet zmiany w twoim zachowaniu, mogą generować stres i niepokój u kota. Polegają one na przewidywalności i spójności, aby czuć się bezpiecznie. Kiedy ta rutyna ulega zmianie, mogą reagować bardziej powściągliwym zachowaniem. Jeśli zauważysz, że twój kot jest bardziej zdystansowany lub obojętny po jakiejś zmianie w twoim życiu, ważne jest, aby być cierpliwym i pozwolić mu się dostosować. Staraj się utrzymywać rutynę tak spójną, jak to możliwe i zapewnij mu spokojne i komfortowe otoczenie z jego bezpieczną przestrzenią i znanymi zabawkami. 10. Zdrowie kota.
Wreszcie, ale co nie mniej ważne, jeśli twój kot nagle zacznie cię ignorować, może to być znak, że coś jest nie tak z jego zdrowiem. Koty są mistrzami w ukrywaniu swoich słabości i często nie okazują od razu, że źle się czują. Może to być jeden z powodów, dla których twój kot się od ciebie dystansuje. Jeśli twój kot nie reaguje na twoje wołania lub wydaje się niezainteresowany interakcją, może to oznaczać, że odczuwa ból lub dyskomfort. Problemy takie jak ból zębów, problemy żołądkowo-jelitowe, a nawet poważniejsze schorzenia takie jak zapalenie stawów lub choroby nerek mogą sprawić, że stanie się bardziej samotny i mniej skłonny do socjalizacji. Ponadto każda zmiana apetytu, zachowania higienicznego lub sposobu poruszania się może wskazywać na to, że coś jest nie tak. W takich sytuacjach kluczowe jest szukanie pomocy weterynaryjnej. Nawet jeśli zachowanie kota wydaje się zwykłym kaprysem, zawsze, gdy pojawiają się oznaki, że nie czuje się dobrze, konieczne jest szybkie działanie, aby zapewnić mu niezbędne leczenie. Pamiętaj, koty mogą być bardzo niezależne, ale kiedy są chore, mogą również potrzebować więcej uwagi niż nam się wydaje. Obserwuj oznaki i zapewnij swojemu kotu najlepszą możliwą opiekę. Teraz, gdy znasz już 10 powodów, dla których twój kot może cię ignorować, jasne jest, że za tym zachowaniem może kryć się szereg przyczyn, od poszukiwania niezależności po poważniejsze problemy zdrowotne. Ważne jest, aby pamiętać, że koty, choć są istotami niezależnymi, szukają również więzi ze swoimi właścicielami. Czasami proste danie im przestrzeni lub zrozumienie, co je od ciebie oddala, może znacznie poprawić wasze relacje. Ponadto zachowanie twojego kota jest sposobem na komunikowanie się. Może próbować ci coś powiedzieć, a twoim zadaniem jest interpretowanie tych sygnałów, aby promować zdrowsze i bardziej harmonijne współistnienie. Może to być czas na uszanowanie jego przestrzeni, zaoferowanie większej ilości interakcji lub, w razie potrzeby, poszukanie profesjonalnej pomocy, aby upewnić się, że jest zdrowy i czuje się komfortowo. Więc następnym razem, gdy twój kot cię zignoruje, nie rozpaczaj. Pamiętaj, że każde zachowanie ma swoją przyczynę, a kluczem do utrzymania szczęścia i dobrego samopoczucia twojego kota jest wzajemne zrozumienie i szacunek. Czy zauważyłeś już któryś z tych sygnałów? Może warto od teraz uważniej obserwować zachowanie swojego kota. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, skomentować i zasubskrybować kanał, aby uzyskać więcej kocich ciekawostek. Zostaw w komentarzach, który powód najbardziej Cię zaskoczył w zachowaniu kotów. Do zobaczenia w następnym filmie.